Po raz XII odbył się Powiatowy Zjazd Kół Gospodyń Wiejskich. Centrum Kulturalno-Oświatowe w Zawadzie gościło przedstawicielki 40 kół z całego powiatu dębickiego. Wydarzenie poprowadziły Aneta Sękowska, dyrektor Wydziału Kultury, Turystyki, Sportu, Promocji Starostwa Powiatowego oraz Sylwia Zapał, zastępca dyrektora Centrum Kultury i Bibliotek Gminy Dębica. Gości przywitał Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego.
Bardzo się cieszę, że tą tradycję kultywujemy. Nie ma możliwości oczywiście, żebyśmy dalej tego nie robili. Będziemy się starali co roku takie spotkanie organizować, bo ono jest potrzebne, integruje środowisko, ale nie jest to taka zwykła forma spotkania, zabawy. Jest to taka uroczysta msza w uroczystym naszym najważniejszym sanktuarium w naszym powiecie, a może też i w południowej Polsce, jednym z ważniejszych i w ogóle w Polsce. No i dzisiaj będziemy mieli okazję podziękować, ale też porozmawiać. Myślę, że też i będzie wesoło, więc no, tak, ważna sprawa, ważne, żebyśmy pamiętali o tych organizacjach, wspierali.
Współgospodarzami przedsięwzięcia była także gmina Dębica.
Wspieramy koła gospodyń wiejskich, już długoletnia tradycja, można powiedzieć, kultywowania tych tradycji lokalnych, tak żeby po prostu ta tradycja, można powiedzieć, nie umarła.
Podczas wydarzenia starosta, wiceprzewodnicząca Rady Powiatu Dębickiego Anna Mazur wraz z innymi radnymi powiatowymi oraz przedstawicielami gmin i środowisk lokalnych złożyli gratulacje członkiniom wszystkich kół. Przekazali dyplomy i podziękowania za wartościową pracę na rzecz lokalnych inicjatyw oraz rozwoju rodzimej sztuki kulinarnej i rękodzieła.
Bardzo doceniam te panie. To jest wspaniała inicjatywa. Ja jestem zachwycona, że one są w stanie się tak integrować, że spotykają się u siebie. Proszę zauważyć, jak wspaniale działają, jakie rękodzieła tworzą. To jest coś pięknego. I jestem pełna uznania dla nich. A ponieważ sama pochodzę ze wsi, więc czuję się, jakbym była członkinią koła gospodyń wszystkich.
Dla nas jest bardzo ważne to raz w roku takie spotkanie wszystkich kół. Mamy jedyną chyba okazję, żeby się spotkać, żeby się pomodlić w intencji naszych pań wszystkich i tych zmarłych, bo wiele odeszło, nawet w tym roku. Także dla nas to jest bardzo ważne spotkanie właśnie na to święto Marty, żeby tu razem pobyć. A przy okazji też i spotkać się na kawie, bo tam upieczemy jakiś placuszek, porozmawiamy sobie, wymienimy sobie też różne Doświadczenia, różne pomysły czasem faktycznie coś nam się tam jedna drugiej podpowie, także naprawdę jest to owocne. Jest bardzo fajnie, czekamy na to co roku i zawsze uczestniczymy.
W trakcie uroczystości w sposób szczególny wyróżniono cztery panie, którym wręczono tytuły Honorowa Przewodnicząca KGW z wyrazami wdzięczności za zasługi dla lokalnej społeczności i ponadprzeciętne zaangażowanie w strukturach własnego koła. Starosta Dębicki w sposób szczególny podziękował organizatorkom powiatowych zjazdów pani Annie Mikrut, prezes Stowarzyszenia Kół Gospodyń Wiejskich i Organizacji Pozarządowych Powiatu Dębickiego oraz pani Stanisławie Rakoczy, przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskich w Zawadzie, za wieloletnie zaangażowanie, wsparcie i pomoc oraz obecność podczas wszystkich najważniejszych wydarzeń naszego regionu.
Myślę, że te spotkania naprawdę nie zaginą, bo na Podkarpaciu chcemy twierdzić, że takiego spotkania drugiego w ogóle nie ma. Dzięki też temu, że mamy sanktuarium, więc nie ulega wątpliwości, że coś chcemy dla tego sanktuarium też jako koło robić. I panie ze łezką w oczach zawsze przyjeżdżają i z tego niezmiernie ucieszone wracają.
Całe wydarzenie odbyło się w serdecznej, rodzinnej atmosferze. Nie zabrakło domowych przysmaków, a wszyscy goście mogli posłuchać i pośpiewać wraz z kapelą ludową Jodłowianie. Organizację wydarzenia wsparli Centrum Kultury i Biblioteki Gminy Dębica, OSP Zawada, Urząd Marszałkowski Województwa Podkarpackiego, Urząd Gminy Dębica, Powiat Dębicki.